Dzień dobry, siadam, ja witam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich towarzyszy, wszystkich Hisponiów i wszystkich szpiegów Kaisera na kolejnym odcineczku z Hearts of Iron 4 Kaiser Reduxowej Ukrainy. Nie podoba mi się troszeczkę tempo, w jakim Russian Socialist Republic, czyli nasz kochany wierny papecik, który został wyzwolony spod rosyjskiego imperializmu, spami dywizjami. Co prawda to większość są milicje. Boże, najtańsze co się da, milicja i trochę zmeszków i za 10 koni. Ah. No co mam powiedzieć, to coś będzie nam zapychało na front podczas wojny z Kaiserem. Tak, pójdziemy na wojnę z Kaiserem, a póki co trzeba skończyć tych przebrzydłych Russian imperialistów. Tak, bronimy dalej Rosję przed Rosjanami. Dalej to jest. Powoli dywizje tu widzę, że zaczynają parować tym żbiczkom. Spoko, wiecie co, ja bym tu chciał zmienić na tego pana, tak, na Pelturę, bo on ma buściki do mechanizmów i niech sobie powoli tutaj leveluje te statystyczki, więc szkoda, żeby on tam siedział na tym treningu i się marnował. Jak byłoby fajnie, jakby on sobie po prostu powoli zaczął levelować. Także tymi stratami się nie przejmujemy, bo to wszystko to są straty w wyniku naszych papetów i tym się kompletnie nie przejmujemy. Dużo towarzyszy, dużo syndykalistów na świecie jest, także o manpower martwić się nie musimy. Dobra, otrzymujemy rozgrywkę i chciałem dzisiaj skończyć serio tych Russian Empire, bo wy kompletnie byście nieprzewidziani na tym scenariuszu i kompletnie nie mam do was żadnego interesu, żeby z wami walczyć, więc fajnie, jakbyście oddali mi ten Nowosybirsk i byśmy rozeszli się w szczęściu, nadziei i miłości. Wybornie się bawię, po prostu wybornie się bawię. Wybornie się bawię na tym froncie wschodnim. To nawet nie jest front wschodni, to jest front syberyjski. Także panie Władimirze III, jesteś pan Menda i to tyle panu powiem. Menda i to bazarowa, syberyjska, żeś pan wciągnął mnie w tą wojnę. Już mogliśmy tam gdzieś pod Berlin podchodzić, to nie, to musimy wbijać sobie atryszy na jakichś wschodnich kurwa rubieżach. Upadek Algiersu? <laughs> A śmialiście się, śmieliśmy się wszyscy towarzysze z Trypolitańskiej Republiki, a to pokonuje French State'a. Znaczy no, panie Petenie, no trochę wstyd, że jakaś Tripolitan Republic ciebie puszuje, nie? O, co my spisowaliśmy? A, ciebie, co? A Bebici is done! Jak to Bebici is done? Nie, Bebici! Bebici, taki piękny byłeś, taki imperialistyczny. No nie, halo, <laughs> Bebici. I tak ma być, panowie, puszować. Nie wiem, strasznie dużo, o, tylko powiedziałem, tak ma być, puszować i przestali puszować. Strasznie dużo nagle tej sowieckiej milicji przylazło i nasza piechota się już nie mieści na froncie. Co jest niepokojące, nawet z tyłu już zostają.
Ale póki to nie nasze dywizje giną, tylko naszych ochotników, to możemy walczyć. No właśnie, jakbyśmy wypchnęli tego tanka, tak, dawaj dywizję. Byśmy wypchnęli tego tanka, potem moglibyśmy wypchnąć tego tanka i moglibyśmy otoczyć ten nieszczęsny nowy... Ale czemu ty to puszujesz? Czemu ty to puszujesz? Macie lekutki plan na autopuszu, to przez rzekę wbijacie się... No i po co to ma być? Po co to ma być? Dobra, ale tu jest przebicie i to jest ważne przebicie. No i niestety muszę trochę pomagać. Bo nasz marszałek Pawlo Skorpodowski sobie średnio radzi. To są jeszcze nasze dywizje? To chyba są nasze czyste dywizje. Tak, to jest jedna czysta nasza armia. I ta druga też jest czysta nasza. Ty, a jakbym tak chciwie ich przeciął? O Jezus, ale to by było dobre. Ale by to było dobre. Dawaj, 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 dawaj. Może otoczymy, może odejdziemy trochę od CBCB. Ej, oni też tu mają attrition znowu. Co? Nagle ci też dostali attrition. Czekaj, wy macie dalej stolicę w Nowosybirsku? Ta. No nie mów, że to... Nie mów, że... Nie, macie to przeciąć. Tylko ty możesz przejść tędy, bo to jest pusta prowincja. Ta arta, co to jest za dywizja? To jest arta, piechota. Ty no, dacie radę, panowie, nie dacie rady. Ha, Nowosybirski padły, nice, to dlatego taki attrition macie. Dobra, teraz stolica jest w Władywostoku, nie? No właśnie, teraz oni tu wszyscy mają attritiony, ale chodzi o to, żeby nie dać im stąd uciec. Chodzi o to, żeby nie dać im stąd uciec. Ja bardzo, ale to bardzo bym chciał zająć tą prowincję, bo dzięki temu to wszystko tutaj będzie kociołkiem. To już jest kociołkiem na południu, o Jezu, jak dobrze. To jest piękny kociołek, gdzieś pan, <laughs> my też mamy attrition. Oni mają mniejsze attrition w kotle niż my na tych kazachstańskich stepach. Okej, przecięliśmy to? Tak, przecięliśmy. Dobra, i to jest kolejny kociołek. I o to chodziło. I o to chodziło, panowie. Teraz wystarczy poczekać, aż jeszcze troszeczkę bardziej zgłodnieją i ich spuszujemy. Oj, paliwo nagle zaczęło działać. Ej, poważnie, to było jakieś zbagowane czy coś, ale teraz paliwo ładnie się kręci. Dobra, panowie, bo szkoda czasu. Chodźcie, to po prostu spuszujmy. Oni tu już praktycznie organizacji nie mają. Tu ten kociołek też jest domykany. Chodźcie, to spuszujemy. Zaraz zobaczymy, jakie straty im wpadły przez te wszystkie kotły. Oni mają milion strat. Milion strat, czajcie? Znaczy, nasze straty też będą duże, ale spokojnie. To nie są nasze dywizje w większości. Może naszych tam, nie wiem, z 300 tysięcy zginęło tak naprawdę. No, a zaraz zobaczymy, ile ich poginie po tych wszystkich kotłach. Jezus, o te keski spadły. O Jezus, ile kesków spadło. Pierwszy kocioł likwidacjonen. 400 tysięcy. Ładnie, ładnie, ładnie. Teraz ten kazachstański magiczny kocioł. Ciekawe, ile naszych zginęło od attrition. <laughs> To jest zastanawiające. Ile naszych dzielnych żbiczków zginęło, bo nie mieli co jeść. Na tych syberyjskich stepach. Na tej syberyjskiej tajdze. Na tym syberyjskim tu nic nie ma. I po co była ta wojna? Po co żbiczki była ta wojna? Po co było umierać za Syberię?
Nie wiem, to jest jakaś oskryptowana, eventowa wojna, bo oni najpierw walczyli, pamiętajcie, najpierw walczyli z Rosją Sowiecką, mieli granicę na Uralu. Nie przejmujcie się tym czymś. <laughs> Nie przejmujcie, wiem, że to fatalnie wygląda. <laughs> Wiem, że to fatalnie wygląda. <laughs> Rosyjscy generałowie do Putina. Wiem, że to fatalnie wygląda. Ale potem zaatakowali Kazachstan, który stał się On to w ogóle jest niepodległy teraz. Ale reszta jest naszymi papetami. Jest. Dlaczego ten Kazachstan się wyzwolił? To coś nie wiem, czy to Bakurin, czy o, co wy tu... Kurde. I my nie jesteśmy w sojuszu. No nie, trzeba będzie spacyfikować ten Kazachstan, bo będzie od naszych papetów nas o tego, co z Trypolitania. Okej. Okej. Nie wiem, pojawiają się, znikają. Deutsche Ostasien! Deutsches Ostasien! Dropnęło się na plecy Republiki Trypolitańskiej i spisowało ich, kiedy oni pisowali... Jezu, co się dzieje? Casablanca to jest ten, Reichspakt, ta? A to co to jest? To jest Francja. To jest jakie dymy. <laughs> Tu front o jedną prowincję. Nie, czekaj, Dunkierkę wyzwolili. Właściwie chyba odbili Dunkierkę? Nie, Dunkierka była czyja? Dunkierka była... Ciężko stwierdzić, czyja była. Nie, Dunkierka była belgijska, ta, bo to jest granica, okej, ale Francuzi tam też mają kory. Dwie prowincje... A nie, sorry, tu przebili się. Nancy zajęli. Mhm. Cztery prowincje do przodu. Tymczasem czat Ukraina. A właśnie, bo tu kolejne kotły zostały zlikwidowane. Ile? 1 600 000, okej. Jakieś 700 tysięcy zginęło w tych kotłach. Dobrze, dobrze, dobrze. Wiecie co, panowie, to teraz na pełnej to już możemy lecieć, nie? Bo tu już niewiele tych zostało żbiczków. Włochy zaatakowały Wenecję, które były papetem Austrii, a to oznacza, że mamy... A to oznacza, że mamy wojnę. A to oznacza, że mamy wojnę Federacji Austriackiej a z Włochami. Bebici gdzieś tam może walczy za nowe Włochy. A może tak być. O Jezus, te surowce. Czemu nagle tak surowce spadły? Co jest? Czekaj, czy wy chcecie powiedzieć... Nie, ej, czemu przestałeś kupować od... Czekaj, ty jesteś dalej naszym papetem? Tak, jesteś papetem. Czemu ja nagle kupuję po normalnej cenie od ciebie surowce? Ej, co jest? To nie powinno być tak, że ja płacę dwa cywilniaki za tą całą stal? Od kiedy 13 aż muszę płacić? Halo? Co to za zdzierstwo? <laughs> Serbia! Czekajcie, wyślemy nasze dywizje. Znaczy nasze dywizje z frontu, bo one już tam nie są potrzebne, tylko attrition łapią. Okej, teraz to jest ciekawie, bo Austria teraz na dwa fronty walczy. To może być ciekawe. Moglibyśmy się tu wbić, my to wszędzie możemy się wbić, ale walczymy na wschodzie! Co to za żbiczek? <laughs> Co to za żbiczek? Member of ASEAN East Conspiracy Spear. No czekam, aż się ta Rosja spuszuje, na razie nic tego zrobić nie mogę, nie zaatakujemy Reichspaktu, dopóki... Jakiś Virgin drzewko macie. Dopóki nie spuszujemy Rosji. Widzę, że syndykaty tak powoli kończą. Ciekawe, co zrobią z Nową Anglią. Co to za nowy ten <laughs> Marks syndykalistyczny? Ej, nie wiem, jak Kanada do tego dopuściła. Chad Edwardzik widzę.
Jeszcze tylko PSA się broni. <clears throat> Niemcy się przebili, pa jak się rozlali. O rany, pod Paryż podchodzą. Pod Paryż Kaisery podchodzą i Verdun znowu otoczyli. <laughs> Sergiej Brusiłow. Ej, to jest jakiś aktor, skąd ja go kojarzę? To nie jest ten? Z Breaking Bad? To jest chyba on, nie? To jest chyba on. <laughs> Siergiej Brusiłow. Ty, bo Niemcy są pod samym Paryżem, kończy nam się czas. Kończy nam się zdecydowanie czas. 25 dni i wchodzimy w Weltkrieg i atakujemy Kaisera. Kiedy wy tu będziecie? Wy będziecie za 10 dni. Idealnie. Idealnie. Mam nadzieję, że nasze dywizje po prostu przeleją się, a głównie wy się przelejecie, te nasze... Wy tu macie attrition? Jakim cudem wy tu macie attrition? Nie, upadek Paryża, szybko, trzeba ratować. Co to jest? Bułgaria. A Bułgaria też jest, a my graniczymy z Bułgarią. Wytrzymajcie, towarzysze, wiem, że mamy z wami wojnę, ale no wolę mieć z wami wojnę, niż pozwolić, żeby ten imperialistyczny Kaiser się rozlał. Dawaj, te katiusze są gotowe. O Jezus, jakie gotowe, o, jaka katiusza. Może to nie jest idealna templatka, ale będą katiusze strzelać. <laughs> Będą katiusze strzelać. Breakthrough 300, Soft Attack 636, nie jest źle. No upartego moglibyśmy... O, mało, mało. No upartego moglibyśmy logistyki tu dodać. Ej, logistyczna dodaje Breakthrough. Ciekawe, i moglibyśmy w sumie was jeszcze dodać. Jak bardzo źle to by wyglądało. Dobra, na razie daj w sumie tylko logistyki. Bo te rakiety jako wsparcie to tak chyba nie. <gasps> Mamy Wargola. O tak, dobra. Daj mi, co będzie dobre? Co będzie dobre, co będzie dobre? Dawaj to. Dawaj to. O. Biała armia, czarny baron. Problem jest taki, że nam brakuje troszkę generałów. Nie mamy tyle generałów, nie mamy tyle command powera nagromadzonego, żebyśmy wszędzie mieli tam, gdzie chcemy generałów. Ty. Silna ta Białoruś. <laughs> Nam trochę dywizji brakuje. Dobra, dacie radę jakoś. Jakoś dacie radę. Dobra, bo seria przymula Totalen Krieg. Ja, Totalen Krieg. Daj czwóreczkę i pokaż, jak Katiusza strzela. O kurde. Ciu, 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 ciu. Ciu, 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 ciu. Powiedz, że się przebijesz. Bo jak te Katiusze się nie przebiją, to mamy pograne. Ja armia, czarny baron. Tam na wschodzie walczycie? Coś tam jeszcze walczycie. Dobra, bo tutaj walczymy z tymi republikami gruzińskimi. To możemy na szybko zająć. Tu pomożemy czat. Ty nie walczysz? Czemu ty nie walczysz? Call to Arms, Ukraine, War of Independence. To jest to? Tak, to jest ta wojna. To jest wojna o niepodległość? <laughs> O niepodległość Ukrainy zaatakowaliśmy Kaisera. Możemy na szybko... O, Finlandia.
No kto by się spodziewał, że syndykalistyczna Finlandia dalej jest w Reichspakcie. Dobra, na szybko zajmiecie tych... Ty też nie walczysz. Wojna o niepodległość, tak. Dla szybkości to pozajmujecie i się zajmiemy Finlandią. Pokaż, jak Katiusze się przebija. No i chłop już zachorował. Gdzie są te Katiusze? No gdzieś tam przebijają się, tylko że je kontrują bandyty. Dobra, tu Katiusza leci na... O kurde. <laughs> Rosja idzie na zachód. No nie wiem, czy Rosja idzie na zachód. Czy to... Oj, tu możemy kociołek zrobić. Nie no, muszę ten kociołek zrobić. Nie wiem, czy to Rosja, czy Ukraina idzie na zachód. Jezus, Katiusza w każdą stronę napierdziela przy tej ruskiej nucie. O Jezus, jakież to piękne. Jakież to piękne. Dobrze, trzymaj. I jak nie wiem, czy zauważyliście, na razie puszujemy tylko Katiuszami. Tylko Katiuszami puszujemy, żeby piechota nie ginęła niepotrzebnie. <laughs> Cały front Katiusz. Jakby co się szkolą drugie Katiusze. Druga armia, 24 dywizji Katiusz. I to mi się podoba. I tak ma być. Skończmy szybko te republiki. Dawaj ten, tu przy okazji masę ropy ściągniemy. Bo... No, właśnie. To jest ta armia? Tak, to jest ta armia. Mogę wam już zrobić taką linię frontu, taką... Ja z tobą nie walczę. Okej. Wzywamy wszystkich do wojen. Halo? Czemu nie mogę? Z tobą walczę, czy nie? Walczymy. Czemu nie mogę linii frontu przeciągnąć? No mniejsza. Zajmij ten rewal, niech to skapituluje. Bolszewicy broją Piotrogrodu, o to chodziło. Ciu, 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 Katiusz, o, zatrzymali nas. Jak tam odsiecz? No tak średnio. Tak średnio. Daj naszego generała, żebyście nie wchodzili w te rzeki, tylko puszowali w kierunku Berlina tymi katiuszami. O właśnie. Potrzebne są dywizje. Co? Oni odcięli nas! To miał być szybki blitzkrieg! Co jest? Nie wolno tak! No czemu wy tu macie attrition? <laughs> Czemu miałem takie flashbacki, jakby to ruscy generałowie o Ukrainie gadali? Weź to szybko skapituluj. Potrzebuję tych dywizji na zachodzie. O dobra, wchodzą do Władywostoku. Ty w razie czego możesz jeszcze do tego wejść. Wątpię, że... A ci to... A wy kim jesteście? Kim wy jesteście? Co to za armia? Ha, dawaj szybko na tego. Dawaj szybko na Białoruś. Na Białoruś, Żbiczku! Nie wiem, kim jesteś, ale jesteś potrzebny na Białorusi. I to szybciutko. I potrzebuję kogoś na tego. Czemu ta Łotwa, Estonia nie kapituluje? Jak te nasze katiusze jadą? Jadą. Tylko że te attrition łapią. No i pokaż, jak to wygląda. <laughs> To Syberia jest najlepsza podziabana. Ty, bo ta Białoruś zaczyna się rozlewać, to jest niepokojące. Czy mogę wam wydłużyć tą linię frontu, czy nie?
Halo? O, teraz mogę, super! Świetnie, żbiczki, świetnie. Dumny jestem z tego, że teraz nagle Paradoks mi pozwolił. Muskat skapitulował, to raczej nas nie interesuje. Zajmij to, bo fajnie jakbyście wy skapitulowali. Dobra, może za wcześnie wypowiedzieliśmy tę wojnę, może nie jesteśmy idealnie przygotowani, ale Francja tam kapituluje i uznałem, że o, linia frontu się usunęła, no super. Dzięki Paradoks. Dzięki... Aha, i teraz tu jest ten, tu jest Austria w Krakowie i ja nie mogę linii frontu narysować. Zarąbiście Paradoks, dzięki. Dzięki Paradoks. Super. Marsz na Berlin aż tak szybko nie idzie, jakbym się spodziewał. Właściwie to w ogóle nie idzie, a część naszych dywizji nawet się cofa, chciałem zaznaczyć. Ale spokojnie, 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 czemu wydaliście się odciąć? Dobra, ta Ukraina aż tak silna nie jest. Trzeba ich zacząć kapitulować, bo ich jest po prostu za dużo. Czy my nie byliśmy już pod Baku? Czad Stalin dalej się broni, no fajnie, tu jakiś kociołek zrobiliście. Przynajmniej, że to są te gówniane dywizje naszych... O, dobra, Estonia skapitulowała, dobra, pierwszy great sukces. Jak ta Finlandia? Finlandia, o, Ruscy zaczęli, dobra, Ruscy mają już ten, doświadczenie w wojnie z Finlandią, są specjalistami. <laughs> Mołotow rządził tym krajem przez chwilę. To też są jakieś gówniane dywizje, ta i nawet bez generała, bo nas nie stać. No, super. Dobra, wycofamy nasze magiczne katiusze. Zajmiecie się ogarnięciem Białorusi na razie. No bo nie możemy pozwolić, żeby coś takiego na plecach nam żyło. A teraz wam podziękuję za uwagę. Dobra, seria nie przymula, ale ta wojna jest nam kompletnie niepotrzebna i jesteśmy kompletnie nieprzygotowani. I gdyby nie to, że Francja kapituluje, na pewno byśmy jej nie wypowiedzieli teraz, ale to nic. Halo, możemy zająć Władywostok? Dziękuję. I zmusić tą smutną Rosję do kapitulacji. Dziękuję. Tak, łapę w górę, soczysty komentarz, cześć, trzymajcie się na razie, elo!